Chcemy manipulować, czyli przenosić z punktu A do punktu B. Którym z tych dwóch parametrów będziemy przenosić tą gąbkę? Jak myślisz?
No powiem Ci, że dobre pytanie.
Mhm. Czy podciśnieniem, czy jesteśmy w stanie wygenerować podciśnienie, czy strumień ssania?
Eee... Dzień dobry, witam Państwa na oficjalnym kanale YouTube Air-Com Pneumatyka-Automatyka. W dzisiejszym odcinku myślę kluczowe pytanie, które bardzo często zadają nasi klienci przy doborze w ogóle, czy rozbudowie, planowaniu układu podciśnienia. Czy ważna wielkość tego podciśnienia, czy jego przepływ?
To, to jest bardzo ciekawe pytanie, które zadałeś, z tego względu, że dużo klientów właśnie też z naszej strony, czyli kiedy ja mam kontakt z, z naszymi klientami, też właśnie zadaję takie pytanie i jest to dobry moment, żebyśmy mogli takie pytanie na nie odpowiedzieć, rozwiać wątpliwości. Do tego posłużę się flipchartem, na którym będę mógł narysować jedną, jedną z charakterystyk podciśnienia, na którą warto przede wszystkim zwrócić uwagę. Jeżeli patrzymy na układ podciśnieniowy, to często w dokumentacji technicznej możemy znaleźć dwa parametry. Jeden parametr to jest wartość tego podciśnienia, a drugi to jest parametr strumień ssania. I często okazuje się, że te dwa parametry, które widzimy w kartach mhm. katalogowych, minus na przykład dziewięćdziesiąt kilopaskali jako strumień, wartość podciśnienia i na przykład pięćdziesiąt pięć litrów jako strumień ssania, okazuje się, że to są dwa różne parametry i to są w dwóch różnych miejscach. I warto sobie to jakby uświadomić z tego względu, że pomoże to przy doborze czy ewentualnie różnych aspektach związanych z doborem komponentów do tego. Wykres mniej więcej wygląda w ten sposób, że mamy tutaj naszą wartość podciśnienia, na przykład minus dziewięćdziesiąt kilopaskali. I teraz w przypadku, kiedy nasz układ zaczyna generować to podciśnienie, czyli zaczynamy dopiero wytwarzać to podciśnienie, to tak naprawdę znajdujemy się w tym miejscu, czyli na naszej osi strumienia podciśnienia, czyli strumienia przepływu, strumienia ssania. Więc w przypadku, kiedy startujemy z tego miejsca, to w pierwszej fazie ten na przykład eżektor jest w stanie pięćdziesiąt pięć litrów na minutę nam w stanie jest odessać, ale zwróćcie Państwo uwagę, przy jakiej wartości ciśnienia, podciśnienia dokładnie, czyli bardzo niewielkiej. Wtedy mamy maksymalny parametr przepływu. Mhm. I teraz charakterystyka mniej więcej wygląda w ten sposób, czyli na każdą część składowej możemy określić w przypadku, jaka będzie wartość tego podciśnienia i jaki będzie przepływ. Jeżeli osiągniemy wa- maksymalną wartość podciśnienia, czyli znajdujemy się w tym miejscu, to okazuje się, że nasz, nasza wartość to jest tak naprawdę zero.
Zero.
Osiągnęliśmy maksymalną wartość podciśnienia minus dziewięćdziesiąt kilopaskali, a wartość przepływu jest zero. Więc to są dwie różne rzeczy. I pojawia się takie zawsze, ja pyta, pytam z osobami, z którymi rozmawiam, gąbka.
Mhm. Bardzo porowaty przedmiot.
Tak.
Chcemy manipulować, czyli przenosić z punktu A do punktu B. Którym z tych dwóch parametrów będziemy przenosić tą gąbkę? Jak myślisz?
No powiem Ci, że dobre pytanie.
Mhm. Czy podciśnieniem, czy jesteśmy w stanie wygenerować podciśnienie, czy strumień ssania?
Eee... No tak mówiąc kolokwialnie mhm. na chłopski rozum, wydaje mi się, że tym strumieniem ssania powinniśmy regulować.
Zgadza się. Ponieważ gąbka jest bardzo porowata, co sprawia, że musimy wytworzyć odpowiedni strumień ssania, więc jeżeli byśmy wytworzyli maksymalne podciśnienie, to tak naprawdę byśmy mieli bardzo mały przepływ, więc nie byśmy byli w stanie tak naprawdę tej, tej gąbki przenieść, bo ona by nam odpadła zaraz, bo jest bardzo porowata.
Przenieść.
Więc my musimy mieć bardzo duży strumień ssania, czyli przykładowo może dla takiej gąbki być wartość przykładowo czterdzieści litrów na minutę, więc przy tym wytworzymy niewielką wartość tego ciśnienia, przykładowo minus dwadzieścia kilopaskali. Gąbka jest bardzo lekka, więc razy powierzchnia przyssawki da nam odpowiednią wartość siły, którą jesteśmy w stanie detal przetransportować.
Przetransportować.
Ale, a w przypadku folii, czyli byśmy mieli na przykład taką torebeczkę foliową, to w tym momencie możemy już zastosować odpowiednią wartość tego podciśnienia. Nie musi być już strumień ssania, ponieważ często folia jest powierzchnią gładką, szczelną, jak uszczelka, więc wtedy w tym momencie nie musimy aż też wygenerować bardzo wysokiego podciśnienia, bo też zwróćcie Państwo uwagę na jedną rzecz.
No tak, działa jak uszczelka, prawda?
Jeżeli osiągniemy bardzo wysoką wartość tego podciśnienia dla bardzo delikatnych przedmiotów, możemy je uszkodzić, zdeformować, więc też warto może zredukować ciśnienie za pomocą na przykład reduktora podciśnienia. Żeby genera- generator podciśnienia nie wytwarzał nam aż tak wysokiego podciśnienia, tylko znacznie, znacznie niższą wartość. Przez odpowiednią średnicę przyssawki jesteśmy w stanie taką folią manipulować, nie uszkadzając jej powierzchni. Więc warto na to zwrócić uwagę, żeby żonglować tymi parametrami w zależności od tego, jaki jest to rodzaj przedmiotu, z czym mamy do czynienia, w jakim tempie, w jakim czasie chcemy dany detal przemieszczać, czy jaką powierzchnię tego detalu, czy jaki rodzaj materiału chcemy i tak dalej. Więc warto na to zwrócić uwagę, że te dwa parametry często są podawane w dokumentacji technicznej, czyli możemy znaleźć oczywiście wartość pięćdziesiąt pięć litrów na minutę jako strumień ssania, minus dziewięćdziesiąt, tylko okazuje się, że to jest w dwóch różnych miejscach i one ze sobą się nie łączą, tylko są w różnych punktach. Mhm. Więc jeżeli mamy maksymalny strumień ssania, to wartość jest niewielki, niewielkiego podciśnienia. Jeżeli mamy bardzo duże podciśnienie, to strumień ssania jest bardzo niewielki.
Czyli za każdym razem, gdy Mówiąc kolokwialnie, siadamy do tematu, tak? Czyli i przygotowujemy się do mhm. zaprojektowania układu podciśnienia, do manipulatorów, robotów, do wszelkiej maści urządzeń, które to podciśnienie wykorzystują. Musimy zdobyć kilka parametrów, tak?
Oczywiście.
Pierwszy, no to przede wszystkim to, co będziemy przenosić. Mhm. Myślę, że też waga jest bardzo istotna tego, tego materiału, prędkości pewnie, z jakimi będziemy to e, przenosili.
Oczywiście.
No i wtedy możemy się skupić na tych parametrach, o których tutaj mówiłeś, tak aby optymalnie, bo, bo wiemy, no, z racji tego, że jest dzisiaj no, mocny nacisk na oszczędzanie tej mhm. energii, to również sam dobór elementów powinien być optymalny, tak? Myślę, że już za mały to wiadomo, że no nie będzie działało, ale jakby za duże te elementy no, mogą, mówiąc no, kolokwialnie, jakby produkować nadwyżkę tego, którego nie wykorzystamy, tak?
Oczywiście. Zgadza się, więc warto na to zwrócić uwagę, jeżeli stosujemy na przykład zbyt długie przewody, zbyt duże i są zbyt grube, to okazuje się, że mamy dodatkową objętość, którą musimy w pierwszej fazie odessać. Więc dlatego eżektor powinien mieć dość dużą moc ssania, strumieniu ssania, żeby jak najszybciej wyssać tą objętość. Bo my zawsze startujemy z tego punktu, tak? Mhm. Przemieszczamy się do góry, czyli jak widać zaczyna nam spadać ten przepływ. Więc jakby jeżeli mamy dosyć dużą objętość, to jakbyśmy mogli sobie wyobrazić taki worek sto dwadzieścia litrów, nie?
Tak.
Napełniony standardowym powietrzem atmosferycznym i chcemy go wyssać bardzo szybko, no to w pierwszej fazie jakbyśmy mieli eżektor, to byśmy po prostu mieli długo, długo, długo musieli czekać, zanim to powietrze wyssamy.
Jest się.
Więc musimy mieć odpowiedni eżektor. Dlatego eżektory mogą mieć o różnych wydatkach i na przykład jakbyśmy zastosowali trzystopniowy eżektor, byśmy mieli znacznie większy strumień ssania, więc w pierwszej fazie jesteśmy w stanie bardzo szybko wyssać to powietrze, a później pracować już tylko na samo podciśnienie, po to, żeby wygenerować odpowiednią wartość siły. Więc dlatego układy buduje się zazwyczaj dosyć prosto, gdzie mamy krótkie przewody, małej objętości, te elementy są bardzo zredukowane, dlatego jednym z takich elementów, które też warto zwrócić uwagę, gdzie eliminujemy przewody, czyli eżektor i od razu przyssawka, nie mamy elementów pośredniczących, więc czas reakcji takiego układu jest bardzo, bardzo szybki, czyli bardzo szybko jesteśmy w stanie wytworzyć podciśnienie, bo duży strumień ssania i bardzo szybko jesteśmy w stanie osiągnąć podciśnienie, bo objętościowo nie ma tam zbyt dużo powietrza.
Ale wiem, że rozmawialiśmy też przed filmem, że dość istotną rzeczą jest jakby sama budowa tej pompy, tak? Mówisz mhm. tutaj o pompach jednostopniowych, dwustopniowych, trzystopniowych. Mhm. Czy mógłbyś też ten temat rozwinąć? Bo wiem, że no mówię, mhm. chciałem, mówiłeś mi o tym, ja nie chcę tutaj jakby uprzedzać tego, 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 tej, tej informacji przed tobą.
Jasne. Zgadza się. Najbardziej klasyczne eżektory to są zazwyczaj eżektory jednostopniowe, czyli w naszym układzie znajduje się jeden stopień eżekcyjny.
Tak, czyli takim powiedzmy sobie narysujemy klasyczny trójkącik, który nam będzie mówił o jednym stopniu.
Mhm.
E, więc musimy dostarczyć sprężone powietrze. Mamy tutaj odejście, czyli mamy nasz port podciśnieniowy i tu mamy nasze powietrze, które wyrzucamy na zewnątrz, czyli nasz exhaust, czyli odpowietrzenie, vacuum i nasze ciśnienie, czyli pressure. Jeden stopień to znaczy, że jest jeden dyfuzor. E, charakterystyka klasycznego eżektora jednostopniowego, tak jak tutaj widać na tym załączonym e, obrazku. Jeżeli byśmy mieli eżektor dwustopniowy, to znaczy, że w, naszym, w naszej obudowie znajdują się dwa dyfuzory, jeden za drugim.
Mhm.
To znaczy, że mamy dwa odejścia, czyli mamy nasze ciśnienie, nasze odpowietrzenie i mamy dwa e, podciśnienia, czyli nasze V.
Mhm.
I teraz w tym przypadku sprężone powietrze, w czasie kiedy następuje rozprężenie go w pierwszym dyfuzorze, ono jeszcze ma energię, żeby dalej rozprężać się w drugim dyfuzorze.
Okej.
Więc mamy dwa kanały, które nam zaczynają ssać powietrze. To znaczy, że nasza charakterystyka, jakbyśmy zaczęli tutaj sobie ją modyfikować, ona się tam troszeczkę tutaj w pierwszej fazie o coś takiego by się pojawiło, czyli widzimy, że wzrasta nam strumień ssania, bo już znajdujemy się mniej więcej w tym miejscu, czyli powiedzmy jakieś osiemdziesiąt e, przykładowo litrów.
Okej.
Później zaczyna nam już tak naprawdę charakterystyka pracować już na samo podciśnienie, czyli widać, że w pierwszej fazie dużo powietrza odessaliśmy, a później już zaczynamy pracować na samo podciśnienie. I trzecim rozwiązaniem to są eżektory trzystopniowe, czyli już w naszym przypadku, w naszej obudowie mamy aż trzy dyfuzory, które są połączone ze sobą.
Dodajmy, że każdy z nich jest zasilany tym samym powietrzem.
Zgadza się, czyli z jednego portu zasilającego naszego ciśnienia kanału, tak, mamy podciśnienie w trzech i to mamy nasze odpowietrzenie. To znaczy, że charakterystyka jeszcze bardziej się tutaj zagina, powodując, że naprawdę mamy bardzo duży strumień ssania w pierwszej fazie, która jest dla nas często kluczowa. Czyli musimy odessać dużą objętość w krótkim czasie.
Mhm.
Więc jeżeli na przykład eżektor ma sto litrów, to jest w pierwszej fazie w stanie odessać bardzo dużą ilość powietrza. Więc bardzo szybko odsysa dużą ilość powietrza, później już ta, ten pęd powietrza w trzecim dyfuzorze już jest na tyle słaby, że nie jest w stanie więcej odsysać, więc już drugi, drugi stopień działa. Jeżeli dalej już pracujemy na podciśnienie, więc tego powietrza jest coraz mniej w układzie, tak naprawdę później pierwszy pracuje już na samo tylko podciśnienie. Ale chodzi o tą pierwszą fazę, którą musimy bardzo szybko odessać. I to wiąże się też z tym, ciekawa rzecz, oszczędność energii.
Mhm.
Ponieważ często się zdarza, że eżektory jednostopniowe, ciśnienie zasilania przykładowo cztery bary, Ale ilość powietrza, którą musimy dostarczyć, to jest na przykład sześćdziesiąt litrów na minutę. Ilość powietrza, którą jest w stanie odessać, przykładowo to jest dwadzieścia pięć litrów.
Okej.
Eżektor trzystopniowy, ze względu na to, że ma trzy stopnie i jest w stanie odessać bardzo dużą ilość powietrza, to w tym przypadku on jest w stanie odessać nam sto litrów powietrza, a tylko zużyć sześćdziesiąt trzy litry na minutę.
No to widzimy na te dwa parametry, że one się radykalnie różnią między sobą.
No właśnie, więc czasami warto się zastanowić w przypadku układów generatorów podciśnienia, czy lepiej nie zastąpić trzech eżektorów jednostopniowych jednym rozwiązaniem trzystopniowym. Mhm. Bo jakbyśmy policzyli sobie ekonomicznie, to się okazuje, że trzy razy sześćdziesiąt kontra sześćdziesiąt trzy.
No tak, versus koszt paliwa, mhm. czyli energii, którą tak. musimy tutaj dostarczyć. Może się okazać, że w jakiejś niedługiej perspektywie czasu, pomimo tego, że mhm. ten element zapewne jest droższym elementem w samym zakupie, okaże się tańszy w eksploatacji.
Oczywiście i właśnie na tym polega też nasza idea, żeby właśnie pokazywać w długiej perspektywie użytkowania, że te koszty mogą być mniejsze, stosując właśnie ekonomiczniejsze, bardziej ekonomiczne rozwiązania.
Norbert, super, bo ja myślę, że te mhm. proste rysunki opowiadane za wiele mhm. brzmiały rzeczywiście trudniej, natomiast tutaj na, mhm. na naszym flipcharcie mogłeś to jakby w prosty sposób właśnie wyjaśnić i pokazać też te mhm. różnice i zależności, no i też i oszczędności, które się z tego tytułu mhm.
Oczywiście.
e, pojawiają. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj.
Ja dziękuję też bardzo.
Dziękuję również Państwu za oglądanie naszego kanału. Zapraszam do subskrybowania, do komentowania naszych filmów. Zapraszam również do odwiedzenia naszej bazy wiedzy, gdzie dzielimy się nowinkami z tego, ale i również innego zakresu, jeśli chodzi o sprężone powietrze. Bardzo dziękuję.
Ja też dziękuję bardzo. Dziękuję za uwagę i życzę wielu sukcesów w podciśnieniu.
Dziękujemy.
Dziękuję.